Ta rodzinka dziwna jest, czasem nie udaje się. Bratek płacze cały czas, wujek śpi jak jakiś płaz. No cóż, los tak chciał. Na, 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 na. Ta rodzinka dziwna jest, ale nadal jest the best. Ja nie mogę, chyba już tutaj został jakiś kurz. Mm. Przepłyniemy razem parę mórz.
O, co ty robisz, szczurek? Dzisiaj do szkoły idziemy, chodź, bo muszę ten, z tymi bachorami teraz. Tu zjedz tego bananka. Na śniadanko będziesz mieć. Ja sobie wezmę jabłko. Aha, muszę się ubrać, dobra. Ubrałem się. Możemy iść, chodź.
A więc dzień dobry na zebraniu, musimy wybrać szkolną maskotkę do piłki nożnej.
E, niech to będzie e, królik.
Ej, bo w, ogólnie teraz na chemii mają o jakimś tasiemcu uzbrojonym, to może to.
Dobra, jak ma być uzbrojony, no to niech będzie uzbrojony.
Adamek, ty możesz nim być. Przynieś broń.
Dobra. To czekaj, zajrzyj do plecaka.
Chodź do tablicy, pokażesz się, żeby każdy cię zapamiętał.
Taka może być?
No, pewnie.
Dobra, to patera. Pa, pa jak on strzela, zobacz. Pa to. Fajna, nie?
No, mega.
O. A. Trenerze, czemu musimy tak o późnej porze grać?
No, przeciwnicy się spóźniają, ale maskotka jest przygotowana przynajmniej.
Dokładnie. Wracaj do grania w piłkę, albo cię zastrzelę.
Dobrze, lecę.
Graj w piłkę, a nie.
Dobra, nie wiem, y, za co się przebrać na bal.
Ja bym się przebrał za Sigmę!
A.
Ja już jestem przebrany za Sigmę. Poza tym nie muszę udawać.
No w sumie, ty to jesteś Sigmą.
Jestem gotowy.
Dzieciaki, oficjalnie właśnie rozpoczynam ten bal, więc możecie się bawić.
Dobra, ale giga impra. Yo, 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 yo. Ale fajnie jest, ale fajnie jest. Yo, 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 yo.
O, cześć, Krzysiek.
O, siema.
Przebrałeś się za Spidermana? No.
No.
Ja jestem Supermanem.
O, Giga Sigma.
There's a starman, na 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 na.
Co to się dzieje? Co wy tam śpiewacie?
Dobra, Giga Sigma, Giga Sigma. This is N. Ale fajna impra, ale Giga Sigma. Ale, ale, ale fajna impra. Ale Giga Si- Sigma. Ale, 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 ale Giga Sigma. Ale, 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 ale Giga Sigma.
Ale Sigma! No kurwa, właśnie na tę drabinę!
A, dobra, następny nauczyciel na zmianę przyjdzie za pięć minut. Może nic się nie stanie. Może nic się nie stanie. Może nic się nie stanie.
A. Nie ma nauczycieli, no to impreza się zaczyna, naprawdę!
Ej, dobra, minęła chyba godzina, jak nauczyciele wyszli. Masakra się stała. E, co jest? Co się stało? Dobra, nie wiem, ale i tak to jest dziwne. Ten kot nawet je jakieś brudy. Jak się czujesz?
O Boże, ale mnie głowa boli.
No właśnie mnie też. Ej, co ten... Co? Czemu on to je? Ej, co jest?
Ej, a to nie jest uczeń przebrany za kota?
No właśnie tak myślałem, ale on je śmieci.
Może się wczuł.
No w sumie. Mega dobry z niego aktor. Dobra, ale chyba przesadziliśmy trochę. O, zostawiliśmy was tylko na pięć minut. Przepraszam, myśleliśmy, że zostaliśmy na jakąś godzinę. Zobaczę was na monitoringu i ten, kto nabroi, dostanie uwagę.
Ej, bo ja zapomniałam z szafki. Pójdziesz ze mną?
No spoko.
Dobra, y, to chodź. Y, o nie, Bully tu jest.
O. No cześć.
Hej, i jakby obok ciebie stoi moja szafka i żebym mógł wziąć coś z niej?
A chcesz w niej skończyć?
Y, nie.
To pomożesz mi coś zrobić, dobra?
Co niby?
O, zobacz. No to chodź.
No dobra. O, gdzie my jesteśmy?
Tutaj jest pewna rzecz.
Jaka rzecz?
Tutaj jest bomba.
Ale to chyba nie jest bomba y, prawdziwa.
Nie, to jest bomba, która wywołuje mały pożar.
Jak pożar?
Ale łatwo da się ugasić. Ale kiedy więcej bomb weźmiemy, już nie będzie tak łatwo.
Ale po co ja ci w tym potrzebny? Zrób to sam. Albo w ogóle tego nie rób.
Ale wtedy... Ale wtedy wina pójdzie na ciebie. Ale ty wiesz, że to się stanie, więc masz szansę uciec.
No, ale... A inni?
E, Wiecie co? Ja chętnie skorzystam z tej opcji. Pa!
Y, no nie, no. A, uciekamy. O nie, par, pali się. Rzeczywiście przesadziliśmy. A, nienawiść do uczniów mnie napędza. Muszę stąd wyjść. Dowiem się, kto to był i będzie po nim. <laughs> Dobra, idziemy na cukierek albo psikus. Ja jestem gotowa. O, Adamek, jaki ty silny.
No, że jak ktoś nie da cukierka, to mu przywalę.
No. Dobra, chodź już.
O, dobra, idziemy. Masz fajną torbę, Adamek. Dobra.
Wiem.
No, chodźcie. O, co jest dziwne to osiedle.
Policja.
A, co jest? O, ale dom.
Wjechali do rowu. Wojsko!
Co jest? Co się dzieje? Dobra, mega dziwne te Halloween w tym roku.
E, no okej.
Dobra.
Chodźmy do tego domu.
No. Y, o, otwarte jest.
Ty, a może tutaj znajdziemy jakieś cukierki.
No, może będzie. O, co jest? Jakiś bacon?
Co to jest?
Zara, to może jest jego dom.
Uciekam.
Dobra, szybko. O. Ej, jest jeszcze jakiś gość, to chodź, zapytamy może, czy cukierki nam da. Gdzie jesteś? A, dobra. Y, o, o.
Cześć, dzieciaki, zostaniecie tu na wieczność, co?
E, a nie, my już mamy zamiarach iść, wie pan?
No. Y, więc proszę nas nie gonić.
My już sobie idziemy. Zamknij się.
My sobie spokojnie pójdziemy do domu. Y, tak, nas już tu nie ma.
No, dobra, dobra.
Y, oj.
E,
Y,
może pan nas wypuścić, bo my drzwi nie umiemy wy- otworzyć.
Nie uciekniecie stąd tak jak ten bacon.
mm.
Jezus Maria! Nie!
I co jest? Ten dom zniknął.
Co jest? Do licha.
Y, dobra.
A mówił, że nie uciekniemy. No ale cukierków nie mam.
No. No nie. Dobra. Trzeba iść do następnego domu. O, tutaj chyba świętują. Ozdobione. Ale zamknięte.
I nowe wam cukierku, wynocha! Ej, Grażyna, jakieś dzieciaki to przybiegły po cukierki, szatana przyzywają, a?
Co to jest? Dobra. A, co jest?
Pobił, pobił mnie, pobił mnie, ała!
Zrobili... Pobili Adamka!
A!
Ach, uciekam! Adamek, wra- chodź, wracamy już do przyczepy. Ciemno się już robi. Ach.
Już idziemy, dobra, dawaj.
No.
Ne, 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 ne.
O, co jest?
E,
A myśleliście, że uciekniecie, nie ma tak łatwo.
Ale przed chwilą twój dom wyparował.
Takie czary mary, ha, ha, ha.
O nie, jakiś magik się trafił.
słuchaj, słuchaj, ty lepiej idź stąd, bo nie skończy, bo nie skończy cię, dla ciebie się to dobrze.
Co, co ci się stało?
Yy, ups.
Więc lepiej idź sobie, bo nie będzie fajnie.
Co?
Tak myślałem.
Ale to nie jest dom nasz, tylko naszego wujka.
No właśnie. I teraz spadaj.
Więc nie masz czego nam zabrać. Ha, i co teraz?
I teraz.
Co, jesteście biedni, ale z was bambiki, to ja jednak przyczepię idę indziej, ko, ko, ko.
Co?
No to spadaj, najlepiej to spadaj. Bo jak ci przy...
No dobra, w sumie się odczepił. Łatwo było. Dobrze, że naprawdę nie jesteśmy biedni. A zaraz, on mówi naprawdę.
No, w sumie.
Ej, w sumie jak nie ma już tego potwora, to może chodź jeszcze po parę domów. Może tam nam dadzą cukierki.
No.